Dzień dobry Państwu. Nazywam się Irek Graff i jestem członkiem Związku Polskich Fotografów Przyrody od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Aktualnie pełnię obowiązki sekretarza Zarządu Okręgu Mazowieckiego. Szczególnie ciepło witam członkinie i członków naszego okręgu i w ogóle całego związku, no ale także tych wszystkich naszych sympatyków, fanów, przyjaciół. Kilkanaście dni temu prezes naszego okręgu, Mariusz Lewandowski, zaprosił Państwa na ogłoszenie wyników w formie wirtualnej. Niestety nie mogliśmy, nie mogliśmy się spotkać mm, tradycyjnie w Muzeum Ziemi na ogłoszeniu wyników i otwarciu wystawy pokonkursowej, która nosi nazwę Nasze Fascynacje, z przyczyn wiadomych. Ten czas upłynął nam dość szybko. Był dla mnie bardzo pracowity, muszę to przyznać, oj, wyjątkowo pracowity, ale no mam nadzieję, że udało nam się przedstawić te wyniki w sposób ciekawy, interesujący i że była to też dla wszystkich fajna zabawa. Przedstawiliśmy wyniki dziewięciu kategorii, głosowanie członków na nagrodę publiczności, no i w zasadzie została nam tylko ta jedna, najważniejsza nagroda. Tytuł Fotografa Roku oraz Grand Prix. Jednak ja e, chciałbym wykorzystać tę moją uprzywilejowaną sytuację i powiedzieć dosłownie kilka zdań o historii konkursu, a także spróbować go króciutko, naprawdę postaram się najkrócej jak potrafię, e, podsumować go, a potem przedstawić ten ostatni werdykt jury. W dwa tysiące drugim roku, będąc prezesem Okręgu Mazowieckiego, zorganizowałem i przeprowadziłem ten konkurs po raz pierwszy w naszym okręgu. Oprócz nas jeszcze okręg pomorsko-kujawski i krakowski no, organizował taki konkurs, a rok później, w dwa tysiące trzecim, już przeprowadziliśmy go na bazie tych doświadczeń w całym związku. I tak jest do dzisiaj, jest to konkurs dwuetapowy. A więc w przyszłym roku będziemy mieć dwudziestolecie konkursu okręgowego. W tym roku mamy dziewiętnastą edycję okręgową, a osiemnastą ogólnozwiązkową.
Początkowo były to głównie slajdy plus powiększenia. Zupełnie inaczej to oglądaliśmy, tych zdjęć zgłaszano około trzystu. Efektem wizualnym tegoż konkursu od dwa tysiące piątego roku jest wystawa fotografii zatytułowana Nasze fascynacje, którą prezentujemy zwykle na wiosnę i prawie zawsze robiliśmy to w Muzeum Ziemi Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Niestety w tym roku musieliśmy zmienić nasze plany, przesunąć ją na później. Czas na odrobinę statystyki i przedstawienie tegorocznego jury. Jury dokonało pracy niesamowitej, albowiem mieliśmy rekordową liczbę i uczestników, i fotografii. Dokładnie czterdziestu sześciu autorów zgłosiło ponad tysiąc dwieście prac. Kilkanaście niestety musieliśmy odrzucić ze względów regulaminowych i ostatecznie w szranki konkursowe stanęło tysiąc dwieście jeden zdjęć. To bardzo dużo. Przypomnę, że w zeszłym roku było to dokładnie tysiąc osiemdziesiąt zdjęć, czterdziestu jeden autorów, a z kolei dwa lata temu trzydziestu siedmiu autorów i blisko osiemset sześćdziesiąt fotografii. Także zwyżkujemy i ta liczba uczestników i zdjęć rośnie, co jest miłe, ale hmm, jest coraz większym wyzwaniem i dla nas, organizatorów, i dla jury. A czasy były dość trudne na przeprowadzenie tego konkursu i jeszcze, no niestety, spadały na nas różne problemy, czasami rodzinne, osobiste. W ramach jury pracowały w tym roku trzy osoby. Przewodniczącym był Tomasz Młynarczyk, prezes Okręgu Lubelskiego, ale nie Z P F P, tylko Związku Polskich Artystów Fotografików, związany od lat z Radzyniem Podlaskim, wykonujący tam fantastyczną robotę na rzecz promocji fotografii, kultury. Między innymi organizuje tam Radzyńskie Dni Fotografii. Pozwolę sobie sięgnąć teraz po folder z roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy tam byłem obecny właśnie. Dodam jeszcze, że Tomek Młynarczyk był kiedyś naszym członkiem. Nawet otrzymał tytuł fotografa roku Z P F P w konkursie organizowanym w roku dwa tysiące czwartym, kiedy to wygrał bezkonkurencyjnie, otrzymał nagrodę główną, ale też był na pierwszym miejscu w czterech kategoriach. Drugim jurorem był nasz były kolega Grzegorz Okołów, związany z Kampinoskim Parkiem Narodowym i kilkunastoletni pracownik, kierownik Centrum Edukacji, ale wcześniej wychowujący się w Puszczy Białowieskiej. Z Grzegorzem organizowaliśmy wyjazdy, plenery. Powiedziałem o wyjazdach, bo mi się przypomniała nasza eskapada i wyjazd na Festiwal Fotografii Przyrodniczej w Belgii wiele lat temu, ale też organizowaliśmy konkursy i festiwale oraz różne inne em, wydarzenia w Izabelinie. Tak, no to z nim właśnie organizowaliśmy festiwal Fotonatura, festiwal z okazji em, dziesięciolecia Z P F P, a jakże i piętnastolecia potem. E, I e, Grzesiek był też e, wiceprezesem zarządu głównego w naszym stowarzyszeniu, e, a przez pewien okres czasu również pełnił obowiązki mm, prezesa. Niestety opuścił nas kilka lat temu, wyprowadził się hen, hen daleko. Cóż, pozdrawiam go. I trzecim jurorem był Jarek Jeleński z Bydgoszczy, z okręgu pomorsko-kujawskiego, który może się tu pochwalić najdłuższym stażem, bo jest w związku od samego początku. Nawet mamy historyczne zdjęcia ze zjazdu założycielskiego, na którym go y, widać. Jarek jest bardzo dobrze zorientowany w fotografii przyrodniczej europejskiej. Drukuje ostatnio sam bardzo wiele, fotografuje na materiałach klasycznych. Czas na kilka zdań podsumowania. Konkurs odbywał się w dziewięciu kategoriach. Najwięcej zdjęć zgłoszono w kategorii krajobrazy, co mnie nie dziwi. Następnie w takiej, która ma bardzo długą nazwę, rośliny, grzyby, mchy, śluzowce i porosty, a na trzecim miejscu uplasowały się ptaki, co może niektórych zaskoczyć, ale u nas są mm, bardzo popularne. Z kolei najmniej fotografii otrzymaliśmy w kategorii ssaki. Troszkę mnie to nie dziwi, nie jest ona najłatwiejsza. Dość mało też prac pojawiło się w kategoriach impresje, świat w naszych rękach oraz tegorocznej dodatkowej pod tytułem Woda. Bardzo mnie ucieszyła jeszcze jedna rzecz, mianowicie Członkinie w naszym związku na koniec zeszłego roku stanowiły dokładnie trzydzieści procent, ale wśród zgłoszeń to już było czterdzieści procent. A jak popatrzymy na wyniki, na laureatów nagród i wyróżnień, panie zebrały aż czterdzieści siedem procent. Więc jestem czas na gratulacje dla laureatów. Szczególnie dla Agnieszki i Włodka Bilińskich, którzy w tym roku otrzymali aż dziewięć nagród w konkursie. Fenomenalny wynik. Dodatkowo jeszcze trzecie miejsce w głosowaniu członków publiczności. No, nawet jak zastosować taki zabieg i podzielić to przez dwa, bo stanowią parę tutaj, i zgłaszają zdjęcia razem, to i tak jest to bardzo dobry wynik, średnio cztery i pół. Gratuluję też Uli Frydrych, która uplasowała się tu na drugim miejscu, otrzymała cztery nagrody. Przypomnę, że Ula w roku ubiegłym i dwa lata temu zebrała ponad dwadzieścia procent w ogóle wszystkich nagród. Na trzecim miejscu tej klasyfikacji uplasowała się nasza koleżanka z zarządu, nie biorąca udziału w pracach przy konkursie, Ela Rogaczewska. Trzy nagrody. No i po dwie nagrody otrzymali Kinga Wróblewska, Ania Lasocka, z czego bardzo się cieszę, bo znam ją osobiście od lat, a ja została przyjęta przez nas no, raptem yy, niecały rok temu. Aha, i jeszcze Robert Przybysz, yy, dwie nagrody. Przepraszam, że nie wymieniam już dalej wszystkich. Oprócz głosowania jury w kategoriach i na nagrodę główną, e, praktykujemy również głosowanie członków na nagrodę publiczności. Ta nagroda przyznawana jest już od roku dwa tysiące trzeciego, czyli rok później od w ogóle rozpoczęcia organizacji. I no, tu są różne podejścia w różnych okręgach. U nas od samego początku jest to głosowanie członków i tak było w tym roku. Członkowie głosowali na dziewięćdziesiąt pięć fotografii, które zakwalifikowały się do półfinału.
Kasia Ciesielska-Faber i fotografia Towarzysze uzyskała ponad dwa razy tyle punktów, co kolejne zdjęcie Leszka Nowaka i trzecie w klasyfikacji właśnie Agnieszki i Włodka Bilińskich. Na naszej stronie internetowej można obejrzeć wszystkie nagrodzone zdjęcia wraz z opisami autorskimi, a także te w głosowaniu publiczności. Przedstawiliśmy tam wyjątkowo aż całą pierwszą dziesiątkę, także zachęcam do odwiedzin. Te wyniki są też na naszym profilu na Facebooku. Czas na ogłoszenie nagrody głównej Grand Prix. Czasami nagrodę Grand Prix, jury oraz nagrodę publiczności członkowie przyznawali tej samej fotografii, ale to nie zawsze było. W tym roku, uwaga, uwaga, mamy jednomyślność tutaj. Nagroda Grand Prix, tytuł fotografa roku dwa tysiące dwudziestego Okręgu Mazowieckiego Z P F P wędruje do Katarzyny Ciesielskiej-Faber. Gratulacje dla koleżanki. Bardzo się cieszę też osobiście z tego względu, że Kasia przez pewien okres nie uczestniczyła w działalności naszego mm, związku, ale no, na początku tego roku powróciła do nas, no i jak widać z ogromnym sukcesem. Jeszcze przed wydaniem werdyktu przez jury czy członków moją uwagę zwróciły zdjęcia Kasi z Parku Narodowego, z rezerwatu narodowego w obszarze Wielkiego Londynu, czyli Richmond Park, i zaproponowałem jej prelekcję, spotkanie właśnie na temat tego miejsca w ramach organizowanego przeze mnie cyklu. Kiedy jednak zorientowałem się, jakie są wyniki, uznałem, że nie ma sensu czekać na to, czy ten projekt będzie realizowany, czy nie będzie i kiedy, może za dwa miesiące, może za trzy, tylko uznałem, że trzeba to zrobić już teraz w maju. Taką propozycję złożyłem autorce.
Ona się zgodziła. No i teraz to już naprawdę nie może się z tego wycofać i mam nadzieję, że zaprosimy na to spotkanie w maju. Zamykam konkurs i zapraszam do udziału w przyszłym roku. Dziękuję. Do widzenia.